Dzień dobry, prosiłbym o potwierdzenie w międzyczasie, że Państwo widzą, a szczególnie słyszą, bo używam nowego mikrofonu. Ja powoli będę rozpoczynał nasze kolejne spotkanie z bieżącą analizą techniczną. Tradycyjnie jeszcze tylko pozostaje mi pokazać platformę, powinno być już wszystko ok. Dobra, co mamy? Mamy lukę, lukę cenową na indeksie dolarowym. Luka jest wzrostowa, więc to zmusza mnie do czegoś, czego, przed czym broniłem się w ostatnim czasie, czyli do zrobienia małej projekcji, ponieważ na indeksie dolarowym nie mamy jakichś odnośników po lewej stronie już. Więc jeżeli odłożymy wysokość korekty, czyli te ostatnie spadki od połowy lipca do dołka sto cztery pięćdziesiąt do góry, bo to pierwszy współczynnik sto dwadzieścia siedem procent już w tej chwili jest prawie że dotykany. Jest to małe ograniczenie, oczywiście sugerujące tyle, że w tym miejscu może się skończyć impuls i rozpocząć kolejna korekta w myśl zasady, że mamy wyższe szczyty, wyższe dołki, więc innej opcji tutaj nie przewiduję na chwilę obecną. Mamy też wykupionego R S I, który może być takim przysłowiowym żółtym światłem dla dalszych wzrostów, ale przy czym należy tutaj podkreślić, że ta przecena będzie przeze mnie traktowana jako ruch korekcyjny. Euro U S D. No skoro luka, to luka wszędzie, tak? Czyli też i na głównej parze walutowej, na euro U S D. Notowania nam robią nowe denko, czyli schodzimy poniżej zero dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie za dużo, ale mimo wszystko te trzydzieści pipsów nowy punkt odniesienia się pojawił. Oddala nas to oczywiście od pojawienia się kolejnego, od pojawienia się od, od korekty, aczkolwiek no, logika też tutaj podpowiada, że skoro mamy nowy dołek, no to licząc od ostatniego szczytu, a ten chyba jest tutaj, czyli mamy już strukturę impulsową, no bo dopóki tego dołka nie było, no to oczywiście było jakieś tam zagrożenie, że po pierwsze może być formacja podwójnego, czy też tutaj poczwórnego tak naprawdę dołka w okolicach zero dziewięćdziesiąt dziewięć, ale skoro struktura wypełniła się w stu procentach, czyli idziemy zgodnie z tym, co mamy na wykresie dziennym, czyli niższe szczyty, niższe dołki, no to po pierwsze może być pogłębienie przeceny i z tym trzeba się liczyć. Jeżeli ktoś potrzebuje jakichś punktów odniesienia, wydaje mi się, że należałoby tu je wskazać. Musimy cofnąć się daleko w przeszłość, to jest rok dwa tysiące drugi, jak dobrze pamiętam. Kolejny znaczący znaczące wsparcie zero dziewięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Jest jeszcze pewna nadzieja, że możemy wykorzystać tutaj minima z listopada dwa tysiące dwa. Ja nie mam innej możliwości jak sięganie tak nisko i to jest dziewięć osiem pięćdziesiąt. Jak dobrze widzę, jeżeli przesuniemy się do bieżących notowań, to myślę, że to będzie trochę lepiej widoczne, czy to jest w miarę zbieżne z aktualnym ruchem ceny. Ja już to wszystko powiększam, żeby dało się to jakoś odczytać. dziewięć osiem siedemdziesiąt, tak, to są bieżące minima, co ciekawe. I jak pewnie Państwo zauważyliście, od dzisiejszego poranka, czyli sesja europejska tak naprawdę, no w miarę możliwości emocjonalnie zaczynamy reagować, ale nie, nie wyklucza to oczywiście jakiejś głębszej albo kolejnego przynajmniej testu tej czerwonej linii dziewięć osiem siedemdziesiąt. Po jej przełamaniu będziemy sięgali do czarnej, a ta jest bardzo daleka, bo to już jest przedział o dwie figury niżej, więc jeżeli coś ma się zmienić, mamy się utrzymać w tym przedziale zmienności bazującym na wstędze Bollingera, to kolejna korekta powinna się pojawić wkrótce. Funt brytyjski jeden sześćset osiemnaście, rozszerzenie ostatniej korekty, przy czym chyba ważniejszy jest sam poziom jeden czternaście, bo to są minima z roku dwa tysiące dwudziestego i jednocześnie historyczne minima, więc jeżeli cena zejdzie poniżej tej wartości, to trzeba będzie znowu szukać, robić projekcje już bardziej zaawansowane, bo to będziemy bazowali na dużych swingach wynikających z ostatnich lat, a nie z ostatnich dni czy też tygodni, więc na pewno bacznie ja będę obserwował, czy w okolicach jeden czternaście pojawią się kupujący, jeżeli tak, no to pojawia się, pojawi się przynajmniej możliwość zrobienia. Na początek zaczniemy od korekty godzinowej, czyli coś o tej, tej wielkości, a potem będziemy sięgać po struktury wyższego rzędu, ale to myślę, że kolejne spotkania nam na to pozwolą. O, zrobimy w ten sposób, to jest wysokość około stu osiemdziesięciu pipsów. A docelowo będziemy poruszać się pięć figur. Tu mamy cztery siedemdziesiąt, cztery siedemdziesiąte figury, tutaj mamy pięć figur, czyli widać, że taki standard pięciofigurowy gdzieś tutaj się pojawia. Tylko najpierw tendencja spadkowa oczywiście musi zostać wyhamowana. Nowozelandczyk też testuje minima zero sześćdziesiąt sześćdziesiąt, to jest możliwość zrobienia podwójnego dna i przyznam szczerze, jeżeli tutaj nie pojawią się kupujący, to ja będę spoglądał o jakieś sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu pipsów niżej zero pięćdziesiąt dziewięć jako wsparcie wyższego rzędu. Pozostaje oczywiście jeszcze możliwość testu zero sześćdziesiąt dwa w skalach tygodniowych i, i to by mogło mieć miejsce właśnie z poziomu sześćdziesiąt sześćdziesiąt, czyli tutaj, gdzie w tej chwili, czy też właściwie w piątek pojawiła się reakcja wzrostowa, bo jeszcze rzucę okiem, tak, mamy formację objęcia z piątku, więc zobaczymy, jaki będzie kształt świecy poniedziałkowej. Jeżeli to będzie lekko wzrostowy, chociaż no, no to notowania mogą właśnie skierować się w stronę zero sześćdziesiąt dwa. P L N. Po kolei, bo widzę, że tutaj Państwo o nie prosicie, więc już idę po kolei. cztery siedemdziesiąt pięć przetestowane. Ja oczywiście stosuję tutaj strefy, więc proszę mi wybaczyć precyzję, bo dołek jest w okolicach cztery siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt, ale ten żółty przedział został dotknięty, narysowany przeze mnie schemat ma szansę się zrealizować, bo czy się zrealizuje, to nie wiem, więc ja usunę jedną z tych czerwonych linii, no bo w tej chwili najbliższym ograniczeniem to jest cztery dziewięćdziesiąt. Nie muszę tutaj chyba przypominać, że wtedy jak cena dojdzie w te obszary, no to zacznie to wyglądać mniej więcej tak jak nasze odbicie w lustrze, czyli formacja głowy z ramionami będzie wchodziła tutaj w rachubę. Oczywiście w pierwszej kolejności będziemy traktowali ją jako kształt bardziej zbieżny z koroną, jeżeli kogoś interesuje większa aktywność podaży na poziomie cztery dziewięćdziesiąt. Formacja głowy z ramionami będzie miała dopiero sens w momencie, kiedy linia szyi zostanie przełamana, czyli musiałaby być kolejna fala umocnienia poniżej cztery siedemdziesiąt pięć. Euro P L N. Trochę zamieszania związanego z cztery siedemdziesiąt dwa od dołu testowany jest ten poziom. Ja zostawię sobie tutaj pewną tolerancję, nawet dość sporą, jeżeli chodzi o zachowanie podaży w tym miejscu. Jeżeli dzień dzisiejszy będzie koloru czarnego i uda się cenę close zamknąć poniżej cztery siedemdziesiąt dwa, no to jeszcze będę na tyle optymistycznie nastawiony do naszej jednostki monetarnej, żeby podobnie jak to miało miejsce w połowie czerwca, wprawdzie tam była ogromna dynamika wzrostowa, która wyrzuciła nam ten szczyt powyżej zielonego oporu. No zobaczymy, czy to jest zmiana nastawienia i euro będzie miało się możliwość umacniać. Jeżeli tak, no to oczywiście zostajemy w konwencji pomarańczowych poziomów, między innymi cztery siedemdziesiąt siedem jako pierwszy. Formacja trójkąta, ja o niej przypomnę, bo ona ogranicza nas zarówno od dołu, jak i od góry. No i wszystko tak naprawdę zmierza. Jeżeli przeciągnę linie ukośne, to one powinny się gdzieś tam przeciąć w okolicach cztery siedemdziesiąt dwa wcześniej czy później. No może trochę przesadzam, że cztery siedemdziesiąt dwa, ale gdzieś w okolicach cztery siedemdziesiąt ten środek by wypadł. Nie ma to większego znaczenia dla nas tak naprawdę, bo linie poziome nie muszą w stu procentach współgrać oczywiście z ukośnymi, ale ja o tym trójkącie przypominam, bo ten kształt wykresu rzeczywiście pasuje do takiej książkowej formacji, bardzo rozbudowanej w cenie, żeby była też jasność, chyba nawet bardziej w cenie niż w czasie, więc dopóki któraś z tych linii ukośnych nie zostanie pokonana, to trudno tutaj szukać jednorodnego kierunku, tak? Czyli mamy taki obszar konsolidacji zawężający się. Dolar się umacnia. No skoro się umacnia, no to i P L N też musi dostać przysłowiowo po głowie. Notowania wychodzą powyżej cztery siedemdziesiąt dwa. Z ciekawości sprawdzę, cztery siedemdziesiąt sześć. No, dolar jest, U S D dolar jest droższy niż euro P L N. To taka sytuacja nie za często się zdarza, ale może się okazać, że jeżeli dolar będzie dalej się umacniał, to trzeba się będzie chyba do tego przyzwyczaić. Mamy ograniczenie w postaci lekko spadkowej linii. <clears throat> Ono może być narysowane przeze mnie na, dwy, na przedwcześnie, bo przypomnę, że trend cały czas jest wzrostowy. A sam fakt, że notowania znowu wyszły powyżej cztery siedemdziesiąt dwa, no to tym bardziej kieruje nasz wzrok w stronę nowego szczytu, o, czyli trudno mówić o teście żółtej strefy cztery sześćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt jeden, skoro no, nie ma jakiejś tutaj presji na to, żeby z-, pojawiały się czarne świece. Funt przełamał pięć pięćdziesiąt trzy, więc pięć czterdzieści dwa to jest najbliższe ograniczenie na wykresie dziennym, no i na tygodniowym pięć trzydzieści dwa. To jest początek jednej z ostatnich fal wzrostowych, która dotarła do pięć siedemdziesiąt trzy. Jednocześnie jest to podstawa tego rajdu z początku tego roku, więc trzeba mieć świadomość, że w tym miejscu, jeżeli cokolwiek ma się wydarzyć, to raczej wzrostowego, no chyba że sentyment się całkowicie odwróci i na jeden dwadzieścia będziemy mieli, na jeden dwadzieścia oczywiście na funcie, na jeden czternaście, przepraszam, będziemy mieli na funcie taką reakcję, jak to miało miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym, gdzie w jeden tydzień dziesięć figur rosło. To myślę, że będzie musiało się to przełożyć oczywiście też i na umocnienie funta do P L N-a. Może nie w takiej skali, ale trzeba mieć tego świadomość, że jak funt zacznie rosnąć, to oczywiście też i w relacji do P L N-a, więc wtedy cztery pięćdziesiąt dwa no tutaj zostaniemy. Więc ten trójkąt o płaskiej podstawie, ja już chyba kiedyś o nim mówiłem, ale jeszcze przypomnę, gdzieś tutaj z nami pozostanie, gdzie pięć trzydzieści dwa jest tym odnośnikiem, dolnym odnośnikiem, czyli wsparciem. Dobra, idziemy dalej w stronę surowców. Pojawiają się poważne komentarze z, od poważnych osób, chyba tak mi się wydaje, ze świata polityki, co do ograniczania albo limitów cenowych na surowce. To oczywiście bardzo ważna informacja jest dla, dla ropy i wszystkich ropopochodnych, więc jeżeli Unia Europejska coś takiego wdroży, no to oczywiście trochę sztucznie będzie ta cena kreowana, więc trzeba mieć tego świadomość. Jeżeli chodzi o ropę Brent, to ona jest tutaj jako pierwsza w tej chwili wyświetlona. W przyszłym, w zeszłym tygodniu mieliśmy trzydniową obsuwę od sto trzy do mniej więcej dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden, jak dobrze pamiętam, tak, dolarów za baryłkę. Nie udało dotrzeć się do osiemdziesiąt osiem, które jest takim bardziej logicznym wsparciem wynikającym z poziomych kresek. Co ciekawe, po dołkach prowadząc linię, to mamy tendencję spadkową, po ostatnich krótkoterminowych szczytach wzrostową, więc ja się trochę obawiam, że z tego może nam wyjść formacja trójkąta rozszerzającego się, czyli kształt, który niesie za sobą taką oto perspektywę, ja ją rozszerzę, rozbuduję w czasie, że będzie bardzo trudno określić, kiedy i w którym kierunku nastąpi wybicie, ponieważ te linie oddalają się od siebie, a tym samym też no, ta dalsza przyszłość tego instrumentu będzie dość trudna do okiełznania przy użyciu tego narzędzia. Łatwiejszym na pewno jest wstęga Bollingera, która ogranicza nam zmienność do sto trzy dolary od góry, od dołu do poziomu dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden dolarów za baryłkę i co ciekawe, wszystkie linie Bollingera są ułożone już w tej chwili poziomo. To znajduje też swoje odzwierciedlenie na wskaźniku R S I, który no, nie chce ani być wykupiony, ani wyprzedany, od wielu tygodni porusza się w strefie neutralnej, czyli widać, że zmienność zamiera, przynajmniej pod względem kierunku to się przekłada właśnie na ruch poziomy, pomimo że ten zeszłotygodniowa przecena jest dość znaczna, ale nie zrobiła nam nowego dołka, więc to jest też ważna informacja, którą możemy tutaj przywołać. W przypadku ropy W T I minima osiemdziesiąt siedem dolarów bronią się już po raz kolejny, więc jeżeli tutaj pojawi się popyt, no to będziemy sięgali na te wyższe poziomy, jak na przykład sto dwa między innymi, a po drodze mamy jeszcze te ostatnie szczyty gdzieś tam w okolicach dziewięć cztery dziewięć pięć. Sytuacja też nie jest za łatwa na tym instrumencie, bo szczyty tutaj też wzrostowo zaczynają się układać. M A C D pozostaje w wartościach ujemnych, R S I z kolei w tendencji spadkowej, ale w przedziale środkowym, więc no, mamy pojedyncze silne ruchy, ale pod względem jakiejś kierunkowości to mi tutaj brakuje jakiejś siły, więc może się okazać, że będziemy się konsolidować na obu instrumentach związanych z ropą bezpośrednio. Złoto tysiąc sześćset osiemdziesiąt, poziom, o którym mówiłem właściwie na każdym spotkaniu, o jego znaczeniu i chyba to się przekłada też na ruchy rynkowe, bo mamy białą świecę z piątku, która prawie, prawie obejmuje czwartkową świecę, właściwie nie świecę, a korpus. Przypomnę, że w przypadku świec japońskich korpusy są ważniejsze niż sam, sama wysokość świecy, co w przypadku barów jest odwrotnie. To jest oczywiście tego typu reakcja na, na wsparciu trochę bliźniacza, ale w mniejszej skali, bo on, objęcie hossy mamy też w dniu już mamy dwudziestego lipca, tak, też po dotarciu do tysiąc sześćset osiemdziesiąt, wtedy zaowocowało to wzrostami do poziomu tysiąc osiemset. Więc jeżeli w tej chwili oczywiście notowania miałoby podążać tą samą ścieżką, to najpierw tysiąc siedemset dwadzieścia musi być przełamane, ono może zamienić się we wsparcie, zresztą wtedy też tak było, że od góry ono było testowane i dopiero wypchnęło notowanie na wyższe poziomy. Więc na razie optymizm na złocie chyba może nam tutaj przyświecać. Dopiero jak spadki będą poniżej tysiąc sześćset osiemdziesiąt, no to wtedy będziemy sięgali do niższych wartości. Srebro. Ja już weryfikuję, jak zakończyliśmy tydzień na srebrze, tak, cała, praktycznie cała świeca jest poniżej osiemnaście pięćdziesiąt, więc porośnie presja na to, żeby tak jak w przeszłości ta czerwona strefa rozdzielała kupujących od sprzedających, to teraz podaż powinna decydować o tym, co się dzieje. Jeżeli ktoś tego nie widzi, to już pokazuję poszczególne szczyty. One może nie będą jakichś szczególnie dużych rozmiarów, ale podejście od dołu do osiemnaście pięćdziesiąt wcześniej czy później kończyło się spadkami albo do szesnaście i pół dolara za uncję, a w dalszym wariancie do czternastu dolarów. Mamy jeden przypadek na jedenaście sześćdziesiąt. Ja przeciągnę sobie tą zieloną strefę, bo mam dziwne przeczucie, że wcześniej czy później może się okazać, że ona będzie dla nas użyteczna. Tendencja pozostaje spadkowa z przyspieszeniem po stronie podaży, więc musimy mieć świadomość tego, że ten schemat spadkowy, zresztą ja rysowałem teoretyczny schemat taki spekulacyjny, to jest ten właśnie czerwony gdzieś po środku ekranu i tam w okolicach dwadzieścia pięćdziesiąt jak najbardziej dołek zamieni się w szczyt, w konsekwencji już widzimy, czyli nowy dołek jest utworzony. Z rzeczy, które wspomniałem, C O dwa, bo o tym też się mówi, w szybkim tempie kontrakty na emisję tracą siedemdziesiąt pięć dolarów, siedemdziesiąt pięć euro za, za kontrakt. No i zobaczymy, jeżeli kupujący mają się pojawić, to tutaj, jak nie tutaj, to dopiero dwadzieścia dolarów, dwadzieścia euro niżej, czyli na poziomie pięćdziesiąt pięć. Przecena jest szybka i proporcjonalna do ostatnich wzrostów, więc wróciliśmy do początku ostatniego swingu wzrostowego, więc to wsparcie jest ostatnią linią obrony dla posiadaczy długich pozycji, przynajmniej ja to tak definiuję. Indeks, już idziemy w świat indeksów. Chwilę, tylko profil musi się przełączyć. Zaczniemy po kolei od DAX-a. trzynaście osiemset mamy odbicie jak od sufitu. dwanaście czterysta wydaje się być realnym celem dla posiadaczy krótkich pozycji. Jeżeli dwanaście czterysta się przełamie, no to oczywiście schodzimy już po niżej dwunastu, a ja nawet sięgnę w okolice jedenaście i pół, jedenaście tysięcy sześćset. Biorę pod uwagę poważnie taki scenariusz, pomimo tego, że linia F S sto przypomina mi, że w tym miejscu mamy równość korekt równość swingów spadkowych, które oczywiście w tym przypadku nawet traktujemy jako korekty, ale tutaj były dwie próby i obie okazały się nieudane. Każda kolejna próba wzrostowa była coraz krótsza, czyli atak byków, co jasno wskazuje na determinację podaży co do spychania cen, więc przyznam szczerze, że jeżeli w tej chwili za trzecim razem miałaby się pojawić też tutaj wzrosty, to chyba jeszcze tym bardziej będę miał ograniczyć do poziomu gdzieś trzynaście tysięcy trzysta, raczej nie wyżej, ale trzynaście tysięcy osiemset też gdzieś będę miał z tyłu głowy. Mierzenie kierunkowe zostawiam, przynajmniej tak długo jak ono jeszcze funkcjonuje, czyli dwanaście czterysta, dwanaście pięćset nie będzie przełamane, a jeżeli będzie, no to wtedy sięgniemy po inną narzędziówkę. Stany Zjednoczone. trzydzieści dwa trzysta na Dow Jonesie przełamane bez większego echa, więc jeżeli ma się pojawić jakiś ruch korekcyjny, to właśnie w stronę tego niebieskiego obszaru ja będę spoglądał. No tylko pytanie, czy taki ruch pojawi się przed dotarciem do trzydzieści tysięcy pięćset, czy dopiero tam pojawią się chętni na zakupy, bo to jest miejsce, które według mnie, no patrząc z perspektywy czasu, to jest najbliższe możliwe wsparcie, najbliższe miejsce, gdzie kupujący, gdzie byki buszowały, więc może się okazać, że najbliższe jeden dwa dni upłyną nam pod, w kolorze czarnym po to, żeby właśnie w szybkim tempie dotrzeć do trzydzieści tysięcy pięćset. Tendencja spadkowa, linia trendu poprowadzona po szczytach, o tym przypomina, Bollinger skierowany do dołu na, <clears throat> na wykresie tygodniowym, a przypomnę, że Bollinger jest wskaźnikiem trendowym, więc informuje nas, że trend zmienił się ze wzrostów na spadku, na spadki, przynajmniej krótkoterminowe. Większej wyprzedaży spodziewam się dopiero po przełamaniu zielonej strefy, czyli linii trzydzieści osiem i dwa po ostatnich dwuletnich wzrostach, czyli mówimy o cenie dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset, dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset. No ale to najpierw notowania oczywiście muszą tam dotrzeć. S and P pięćset. Tutaj można mieć wątpliwość, bo mam zieloną strefę trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt. <clears throat> Ona raczej pełniła rolę oporu, tak? No bo tu mamy szczyty, a nie dołki. Dołki raczej bym doszukiwał się w okolicach trzy tysiące osiemset, trzy tysiące osiemset dwadzieścia. Ja już przesunę tą jedną strefę żółtą, bo ona w tej chwili ma mniejsze albo już nie ma właściwie żadnego znaczenia. I połączę te punkty zwrotne, które mogą być użyteczne, i z żółtych zrobimy sobie najbliższe możliwe wsparcie. Już tylko moment, bo jeszcze jedno jest tutaj obok, więc to są te dwa najbliższe miejsca, gdzie byki mogą się pojawić. I tutaj podobnie, uwzględniając, że mamy tendencję spadkową, czy też powrót poniżej cztery tysiące sto siedemdziesiąt pięć, no to jeszcze daje szansę posiadaczom długich pozycji, ale to jest trzy tysiące osiemset czterdzieści, trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa wsparcia, ale przyznam szczerze, że z każdym kolejnym dniem szanse na to, że notowania skierują się do góry, według mnie są coraz mniejsze, a jeżeli się pojawią, to na razie w ograniczonym zakresie, bo ta przecena po pierwsze nabiera rozpędu, a po drugie ona się dość mocno też dynamizuje, czyli widać, że ta agresywność po stronie niedźwiedzi jest coraz większa. M A C D w wartościach ujemnych to też taka ciekawostka, co może być dodatkowym motywatorem do tego, żeby sprowadzać notowania na niższe wartości. Nasdaq, historia podobna, dwanaście tysięcy czterysta tak naprawdę to jest poziom, który według mnie rozdziela kupujących od sprzedających, ponieważ notowania są poniżej, no to ja spoglądam oczywiście na niższe poziomy, łącznie z jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy pięćdziesiąt, no jedenaście tysięcy można powiedzieć. Ja tylko jeszcze jedną rzecz sobie, jeżeli Państwo pozwolicie, sprawdzę, bo nie pamiętam tego, a wydaje mi się, że piąty. Tak, dzisiaj chyba w Stanach jest święto, więc handel na pewno będzie częściowo ograniczony, a tym samym też i zmienność będzie na pewno dużo mniejsza na surowcach i na indeksach. To tylko tak, bo właśnie wszedłem na naszą stronę internetową. Jeżeli ktoś nie wie, gdzie szukać takich informacji, to między innymi na stronie głównej, ja pokażę to jeszcze raz, bo to też jest nauka dla wszystkich. Na stronie głównej, jeżeli Państwo zejdziecie, to jest taka część, która nazywa się aktualności. Już o jest. I jest informacja rolowania i to jest informacja z piątku. Koledzy zawsze przed rozpoczęciem tygodnia przekazują informacje, jakie święta będą obowiązywały, jak, czy jakie są ograniczenia w handlu, czyli w tym przypadku, a Państwo tego nie widzicie. Eee, już się poprawiam. Teraz powinno być lepiej, eee, czyli w aktualnościach na naszej stronie internetowej, tak, tu jest napisane. A do aktualności pokażę jeszcze raz, jak dotrzeć, czyli strona główna i w dolnej części strony głównej są aktualności. No, to tak powinno wyglądać. A ja wracam już na wykres. No już tylko sprawdzę. Nie, nie włączył się. Więc moment.
Uda się, czy się nie uda? Nie chce się udać, więc robimy tak. Jak nie jednym, to drugim sposobem. No i wig dwadzieścia, tak? No bo to jest też temat, który według mnie jest istotny, ponieważ tam, jeżeli tysiąc czterysta osiemdziesiąt zostanie przełam, przełamane, otwiera się dość duża przestrzeń na spadki, na prawie, czy nawet na ponad dwieście punktów do dwanaście, tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Więc jeżeli impuls spadkowy z trzech tygodni składający się miałby się skończyć, to tysiąc czterysta osiemdziesiąt jest ciekawym miejscem na wsparcie. Z ciekawości mogę przypomnieć, że był taki jeden przypadek, kiedy z tego poziomu, czyli w październiku dwa tysiące dwudziestego, dość szybko byki pokierowały ruchem i skierowały rzeczywiście to na dużo wyższe wartości. Teraz przyznam szczerze, że nie spodziewam się aż tak gwałtownych wzrostów, ale dopuszczam oczywiście pojawienie się korekty, więc w pierwszej kolejności będziemy bazowali na tych korektach, które mamy dotychczas. Ostatnia miała punktów sto osiemdziesiąt, wcześniejsza miała punktów dwieście, więc można założyć, że korekty są coraz krótsze, a tym samym też tej, która była, miałaby się pojawić, ja ją ograniczę do szczytów, które są z dwudziestego szóstego kwietnia mniej więcej dwa tysiące dwudziestego, czyli do okolic tysiąc sześćset pięćdziesiąt. To i tak będzie sporo, bo to będzie około stu pięćdziesięciu punktów. Czy tak się wydarzy, zobaczymy. Mamy już pozytywną dywergencję na M A C D, więc jest jakaś przesłanka, żeby te spadki wyhamowały. Oczywiście dywergencja jest efektem rozbieżności czasu, więc to nie jest sygnał, który jest miarodajny, szczególnie że nie mamy tu jeszcze jednoznacznych ruchów rynkowych, które sugerowałyby te wzrosty. Tak, mamy coś w stylu inside bara, czy też formację harami, czyli jedna świeca jest wewnątrz drugiej, czyli mowa o świece z czwartku, która wymieści się wewnątrz piątkowej. Dzisiejszej nie oceniam, bo jest jeszcze za wcześnie, żeby móc ją interpretować, bo niedobrze to może być pogłębienie spadków, jak i wyjście górą, czy też właśnie rozpoczęcie ruchu korekcyjnego. No dobra, z mojej strony to tyle. Pozostało mi przypomnieć o ryzyku, ostrzeżeniu ryzyku. Ja serdecznie dziękuję, zapraszam Państwa oczywiście na jutro. Będziemy ponownie sięgali do wykresów. Ja dziękuję bardzo i do usłyszenia.